Siema, siema widzowie. Kilka odcinków temu pokazałem Wam, jak zbudowałbym trzycalowego quada w analogu. Kilkoro z Was prosiło mnie o taki sam odcinek dotyczący budowy pięciocalówki. I oto on. Nie zwlekając, lecimy po sklepach. Po dwóch, po FPV Majstrze i po Dronopedii, bo zauważyłem, że tam są obecnie najlepsze ceny. Lecimy. Na początek wjeżdża nam stack. To jest F4 z ESC 45 A. Niestety z BLHeli jest, więc będzie trzeba zainstalować na tym Blue Jaya, żeby mieć te wszystkie dobroci płynące z RPM, filtering, ale jest to stack za 400 zł i nie znajdziecie nic tańszego. A 2 minuty w Blue Jayu, żeby zainstalować nowy firmware, to chyba nic strasznego, prawda? Ale jeśli macie większy budżet, no to polecam Wam tego stacka. F7, F55 amperów, Pro 2, czyli taki golden standard od T-Motora. Wszystko co najlepsze. Niestety 620 zł z VAT-em i pewnie będzie drożej, no bo dolar cały czas w okolicach 5 zł. No ale coś za coś. Super jakość, to i niestety wyższa cena. Lecimy z silnikami. W niższym wariancie lecimy z silnikami Xing 2 2207, oczywiście pod 6S, 1855 kV i te silniczki są po 85 zł. Oczywiście potrzebujemy 4, ale są to bardzo fajne, sprawne silniczki. Każdy, kto je kupi, będzie na pewno zadowolony. Jeśli chcemy opcję bardziej premium, oto ona. Silniki T-Motor F60 Pro 4 w cenie 120 zł z VAT-em. Bierzemy wersję 1750 kV i lecimy w kosmos. Tym kosmosem to tak nie do końca żart, bo te silniki mają ciąg prawie 2 kg na silnik przy odpowiednich śmigłach. I jest to prawie 600 gramów więcej na jeden silnik niż te silniki od iFlighta, które były przed chwilą. Ramka jedyna słuszna, Apex 5. Tutaj wersja pod HD, ale to nie jest istotne do analoga. 175 zł i dostajecie naprawdę bardzo, bardzo wytrzymałą ramkę. Dodatkową zaletą jest to, że jeśli w zasadzie każdą ramkę zrzucicie, nie wiem, na jakieś kamienie, czy na beton, czy coś, no to ramię na pewno Wam strzeli, nawet w tej ramce. I tutaj dochodzimy do sedna. Nowe ramię do tej ramki kosztuje 15 zł. W przypadku innych ramek, które widziałem, ramiona potrafią kosztować po 50-60 zł. I to jest świetny biznes dla producenta, dla dystrybutora, ale niekoniecznie dla Was. Więc jeśli chcecie trwałą, wytrzymałą, fajną ramkę, no to polecam tego Apexa piątkę. To jest klon od Ready to Sky, można go kupić u majstra, można go kupić na Aviflyu i chyba w połowie polskich sklepów też powinniście znaleźć tą ramkę. Dobra, kolejna rzecz to VTX. Tutaj AGRC Zeus 800 mW w wersji z otworami 20 na 20, 30 na 30. Jak chcecie, żeby było 20 na 20, no to po prostu urywacie te uszy po 30 na 30. Oczywiście mocowanie pod pigtaila na złączu MMCX. No i wsparcie dla Smart Audio, dzięki czemu możecie kontrolować waszego VTX-a bezpośrednio z Betaflighta. Jak chcecie nadajnik o większej mocy, no to może być ten.
TBS Unify 32 Pro, wersja 1 W, oczywiście z łączem MMCX, oczywiście wsparcie dla Smart Audio i co ciekawe, on ma taką bardzo fajną konstrukcję sandwichową, że jak dobrze ten nadajnik umieścicie w ramce i będzie dobrze chłodzony, to cały czas będzie Wam wypluwał maksymalną moc 1 wata. To jest bardzo istotne, bo inne nadajniki, które nawet chwalą się 2 czy 3 watami, mają takie gigantyczne radiatory. One nie są w stanie odprowadzić ciepła, które emituje ten nadajnik. Więc w takich konstrukcjach, jak na przykład ten nowy Foxeer, może być tak, że na początku zaczynacie latać i rzeczywiście są te 2 waty albo nawet i 3 waty. Lecicie trochę dalej, jest słaby przepływ powietrza, bo coś nie tak jest z ramką albo cokolwiek źle złożyliście i może być taka sytuacja, że Wam spada moc z 2 watów do 500 mili albo i mniej. No i wtedy, jak jesteście za jakimiś drzewami, po prostu stracicie quada. Weźcie to pod uwagę i kupcie coś, co na pewno Was nie zawiedzie i dla mnie to będzie ten nadajnik. No dobra, a jaka kamera? W tańszym wariancie Falkor 2 Micro spełni oczekiwania każdego. <laughs> Chciałbym poznać osobę, która będzie uważała, że ta kamera jest słaba albo coś z nią nie halo. Jak mamy trochę większy budżet, to lecimy w T-Rexa, 1500 TVL-ów, dynamiczny VDR, możliwość sterowania z OSD bezpośrednio z kontrolera, jeśli mamy wolny RX. Jak dla mnie wszystko, czego potrzeba. Został nam jeszcze odbiornik. Tutaj mamy GEPRC, Express LRS pod 915 MHz. Możemy też wybrać wersję 2,4 GHz. Są to bardzo fajne odbiorniki, oba przychodzą z antenami. No i tak naprawdę jest to taki golden standard na rynku. Na koniec zostawiłem coś, co jest bardzo ważne, czyli buzzer ze zintegrowanym lipolem. Chodzi o to, że jak Wam quad spadnie w wysoką trawę i bateria się wypnie oczywiście, to po jakichś 30 sekundach buzzer zaczyna piszczeć, a Wy od razu bezproblemowo odnajdujecie swojego quada. Naprawdę, to kosztuje 40 zł i może Wam zaoszczędzić 2000 zł. No bo tyle będzie Was kosztował nowy quad na bardzo dobrych częściach. No to co? Jedziemy z podsumowaniem. Jak widzicie, podliczyłem obie konfiguracje. Na troszeczkę słabszych częściach mamy 1400 zł bez paru groszy. Na troszeczkę mocniejszych częściach 1912 zł. Od Was zależy, w którą stronę pójdziecie. Jakbym zaczynał, wybrałbym oczywiście tego tańszego. Jeśli chciałbym mieć maszynę takiego, powiedzmy, bando killerka, no to tą mocniejszą konfigurację. Oczywiście nie z powodu silników czy ESC, bo do bando te z tego tańszego się w zupełności nadadzą i super świetnie sprawdzą. Natomiast co jest istotne, ten droższy posiada mocniejszy nadajnik wideo oraz lepszą kamerę, która zwłaszcza w takich miejscach, gdzie co chwilę jest ciemno, jasno, ciemno, jasno, będzie się lepiej sprawdzała.
Uprzedzając komentarze, ja sobie doskonale zdaję sprawę z tego, że na Facebooku, na grupach, na giełdach można znaleźć drona w podobnej konfiguracji za połowę ceny, ale nie zawsze jesteście w stanie znaleźć coś fajnego na Facebooku. Są takie okresy, gdzie absolutnie nic nie ma. Tak naprawdę teraz jest dobry okres na szukanie na Facebooku, bo ludzie wyzbywają się swoich quadów po sezonie. Za chwilę już będzie na tyle zimno, że większość ludzi przesiądzie się na symulatory i do wiosny tego quada nie ruszą. Część z tych osób na pewno zechce je sprzedać, więc jeśli szukacie okazji, no to teraz czas start, idziecie na grupy na Facebooku i szukacie na giełdzie waszego nowego quada. Natomiast celem tego filmiku było pokazanie, ile kosztują części, gdy zdecydujecie się na ich zakup w którymś z polskich sklepów. Kontynuując naszą świecką tradycję, w tym odcinku do wygrania macie VTX-a od TBS-a, to jest Unify, 5V oczywiście, chyba 400 mW albo i 800, nie wiem, nigdy nie latałem na więcej niż 400 mW na tym VTX-ie. Żeby wziąć udział w losowaniu, napiszcie mi proszę, na jakim VTX-ie obecnie latacie, czy jest to VTX analogowy, czy jest to VTX cyfrowy. Jeśli jest to analogowy, z chęcią przeczytam, co Was skłoniło do zakupu właśnie tego i do czego go głównie używacie. Czy jest to na przykład jakiś wypasiony VTX pod bando, czy wręcz przeciwnie, jakiś mikro VTX-ik do racerka. Jeśli dotrwałeś do tego momentu, bardzo Ci serdecznie dziękuję za obejrzenie tego odcinka i widzimy się w kolejnym już za tydzień. Cześć!